Siema w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Minecrafta na przykład. Tu wszystko ustawiamy na pierwsze, pierwsze. Czy tak. Tu są macie wszystkie T N T, które będziemy wsadzać. Nuklear, chyba. Tak.
Siema, ja coś jestem.
Atomic T N T, Rainbow T N T, God T N T, Nuclear T N T i T N T razy dwa.
Siema.
Idziemy wysadzać te wszystkie T N T w sumie.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Czekaj, tepnę się do ciebie. Ty mnie tepnij, ty mnie musisz tepnąć.
Najpierw zaczynamy od dwa razy T N T w sumie.
Tepnij mnie. Tepnij mnie, tepnij.
Zaraz ci to tak.
Weź, bo ja nie muszę też to widzieć. Bo ci nic.
Sorry, bo się drze jak debil.
Ja mu tylko ci mówię, ty się drzesz.
A nie na odwrót.
Dobra, dawaj jeszcze.
Uważaj na siebie. Odsuń się. No i będzie mocny nawet.
Dobra. I to jest T N T raz dwa. Taka słaba dziura.
Poweł dziura.
Jak w prawdziwym... Jak dwa T N T po prostu.
Co jest, co jest mocniejsze w sumie, to ja nie wiem. Rainbow użyjemy.
Dawaj re Rainbowa, ale żeby to, to nie było najmocniejsze. Ej, weź, nie. Źle. Nie kliknąłeś. Nie, słabe.
Nie jest chyba. Nie jest.
Wiesz, jak tam weszedł. Ja nie mogę.
Nukleara. Nuklear. <laughs> Nie, nuklear na koniec chyba.
Nie. Teraz...
Atomik jest dobry. Atomik jest mocny.
Weź, on jest giga mocny chyba. A to mi ta, weź.
On ma cztery sekundy, to się odsuń.
Ja mam laga w ogóle.
Będzie lag nagrywania.
Wywali mnie pewnie.
Ach, ale ścina.
No, na sto procent mnie wywali.
No masz laga. Rusz.
Nie, widzisz, tutaj, tutaj stoisz. Wiesz, widzę tu dziurę, co masz.
Trzyma.
Ten, co wziął najmocniejszy T N T.
Gdzie stoję?
O, ale wybuch.
To mnie aż odbiło.
Widzę. Widzę.
Aż mnie odbiło. A, lagi.
Gdzie to wybuchło już?
Alla gej.
Co ty zrobiłeś? Ja stąd uciekam. Nie. Umarł telefon.
Cofaj się. Cofaj się.
Umarł. Nie mogę się ruszać.
Je, idziemy stąd, bo zaraz nam rozwali telefon.
Nie mogę się ruszyć. Mówię serio.
Może aż się załaduję. Mapę. Ja. No nie renderuję już. Ale beka.
Patrz. Patrz.
Renderuję. O, żyję.
Pofia.
Dobra, jest. O, widzicie jak drzewo.
Co mi gra kratkę się ruszam. Ja w ogóle się ruszać nie mogę.
Poczekaj, teraz odpalamy nukleara.
Tep, te, bo musisz, musisz mnie tepnąć. Nu, nu, nuklearna na koniec. Jeszcze to. To no co tutaj wszystko.
A to go nie widzieliście. Ja już widziałem. Dobra.
dwa procent. Nie możemy już nagrać.
E, nagramy, nagramy to, tylko bez klawiatury i myszki w sumie, bo to już nie ma co.
Ja nie, nagramy sobie.
Chodźcie do mnie do dobra, moi widzowie.
Dobra.
<laughs>
Dobra. I zostawcie łapeczkę i subskrypcję, jakby co.
No tak.
Jak, jak, jak chcecie. Nie zmuszam, na serio nie zmuszam.
Masz, nie masz lagów?
Mm, jeszcze mnie nawet nie tepnąłeś, bo mam takie lagi, że...
Czemu? Ty lecisz do tego miejsca.
Nie, ja właśnie czekam do tego miejsca, bo ono było tam. Czekaj, ty kur... Tam.
Już się, już się tepnęło. Nie ruszaj się. Ty się nie ruszasz niby.
Jak się ruszam. Ty mnie nie tepnęłeś.
Dobra, odpalamy go T N T w sumie.
Czekaj na mnie, bo ja... No nie odpalaj, bo będę miał jeszcze gorsze lagi.
To słabe.
Słabe, jak, jak mi za, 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 zaczęło telefon na maksa.
O, to już jak mocno to nie jest.
A, a po chwili takie... No, czy jest słabe.
Aha!
No, słabe jest.
Tam się ścina teraz dźwięk ostro.
O kurde. Ja mnie zaraz te, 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 tepnie do ciebie.
No nie, to nie jest.
O kurde. Weź ty... ty, ty, ty. Nie, myślałem, że ty, ty sam odpaliłeś.
Ty, patrz, działa normalnie.
No splodny.
Dobra, to nie jest aż takie mocne.
I zostało nam najmocniejsze i najgorsze T N T.
Chyba, bo ja nie wiem, czy... Wiesz, że to chyba było najgorsze. No, bo było pierwsze.
Albo czy to no, za sobie, wiesz, wygrałeś.
Nie w tą stronę, w drugą.
Ten tu... Ej. No nie mogę się ruszyć, ja po prostu muszę wyjść z gry. O! Czekaj. O!
O! To się...
O! Tepnąłem. O kurde.
Jeszcze gorzej?
Odwrócę się i pójdę do tyłu.
Dobra, lecę. Teraz się tepnę do piramidy.
Do, do piramidy mnie wrzuć.
E, zobaczymy jeszcze dla tego, dla smaczku normalne T N T.
No to mnie te tepnij szybko. Jego jeszcze nie, nie wysadzaj. Bo jak mi wywali ta, ten, wybuchnie ten, ten telefon w rękach, to nie wiem, co ci zrobię. O, teraz powinno to zadziałać. Teraz powinno mnie tepnąć. Nie będę miał lagów. Nie mogę się ruszyć, bo mnie tepa.
O, coś tam na robi. O, tepa mnie chyba.
To.
Tak, tepnęło. Nie mam lagów, dobra. Chodź do T N. Na dół. Czekaj, mam laga. Nie tu!
Dobra, chodź tędy. Chodź.
A wiesz, że tego już nie, nie, nie rozwalisz tam.
To nie zniszczymy. To chodź, tu, tu piramidę rozwalimy.
Nie.
Zobaczymy, co to umie. No to jest słabe. To tak wybucha gdzieś dziesięć T N T.
Dawaj, teraz to w tym. Ja się odsuwam od tego.
To ty się lepiej odsuń, ja też zaraz ucieknę. Ze siro.
Nie, ja, ja tam nie mogę iść, bo tutaj mam lagi.
Dawaj do góry, do góry, do góry i uciekaj. Ca będzie po całym tym.
Nie.
Jest po tym.
Jest coś? Jest! Matko! Nie, nie, ja stąd zobacz. Nie. Nie jest takie trudne. Nie. Coś się stało, ale słabo chyba. Nie.
Się pali.
Kurde, to się tutaj aż pali.
Aż animacje nie, to nie wyrabiają.
Trochę się zarało, zajarało.
Zara, moi kochani. Moi kochani.
O kurde.
To jest słabsze.
To jest mocne.
To tak samo jak God wybucha.
Nie, nie tak samo.
No tak samo jak God wybuchło.
Czemu?
Dobra. Kończymy ten odcinek. To był taki króciutki odcinek. Nareczka, moi kochani widzowie.
I zostawcie łapeczkę, subskrypcję.
Pa! Nara!